Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Lolo XD. No i w dzisiejszym filmiku pokażę wam, jak pobrać GTA San Andreas. No więc tak, wchodzicie w waszą przeglądarkę internetową. Tutaj klikacie ogólnie to, tam sobie pobiera wam się. Czekacie jakiś czas. Ja tutaj mam o, gdzieś tu, sorki, za chwilę wam pokażę. Ja to tutaj ściągnąłem. Chwila. Tu, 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 tu. O tu. Jest, było. GTA San Andreas 1. No i ja to pobrałem. To czekam jakiś tam czas i później wam coś takiego otwórz. Takie coś, uruchom dajecie. I wchodzi wam coś takiego, wydajecie next, next. Wyklikacie teraz start, ja nie klikam startu, to wam się pobierać będzie. Ściągać, przepraszam. No i dobra, ja daję exit, wy start. No i tyle. No i to wszystko w pobieraniu GTA San Andreas. Później powinno wam dobrze wszystko pójść, sprawnie. I powinno być ok wszystko z tym. No więc to wszystko z GTA San Andreas. Dziękuję. Jeżeli wam się filmik spodobał, jeżeli, no nie wiem, no jeżeli ogólnie się spodobał, piszcie w komentarzu i dawajcie lajki. No to